Wielkie zaskoczenie, bo bogaci na Hawajach budują sobie miejsca, gdzie przetrwają trzecią wojnę światową lub następną pandemię, czy jakikolwiek inny kataklizm. Skąd to się bierze? No mają pieniądze, tak? Wykupują jakąś samotną wyspę, gdzie będą izolowani. Izolowani o to, że jak ci, co przetrwają, zaczną, zniszcz-, zlikwidują się państwa, więc nastąpi spory ruch y, ludzi, przemieszczania się. Oni będą różnie ozbrojeni, ale przeważnie bardzo groźni. Więc po prostu buduje się wyizolowaną wyspę. Tam buduje się bunkry, w których przetrzyma się to uderzenie, opad, kataklizm, nie wiem, pandemię, tak? Tam w izolacji się przetrzyma. Zbuduje się źródła zasilania oparte o fotowoltaikę. No w końcu państwa w ramach Zielonego Ładu albo planety płonie zbudowały coraz sprawniejsze źródła, czyli w wyniku z tego, że z piętnastu procent skoczyło prawie na dwadzieścia trzy procent, to prawie raz tyle wydajność z tej samej powierzchni opracowana za ciężkie pieniądze podatników. No ale taki był cel, bo przecież fotowoltaika miała mieć zastosowanie w kosmosie i do takich właśnie dziedzin. No plus pewnie gdzieś tu powstanie jakiś reaktor atomowy, który będzie sobie stabilizował, gdzieś tam sobie przez lata pracował, jakieś inne źródła czy ogniwa paliwowe na różne odpady poprodukcyjne, z których będą można na przykład z alkoholu produkować czy z kwasu mrówkowego. Po prostu ich na to stać. Reszta osób będzie skazana na zagładę lub po prostu o walkę, jak upadnie cywilizacja.